Suma summarum. Rozmowy o tym, co naprawdę się liczy.
Dzień dobry, dzisiaj witamy w podcaście naszym Suma Summarum Anetę Tojerle, wieloletnią właścicielkę placówki MathRiders w Zabrzu, ale przede wszystkim dla naszego odcinka egzaminatora kwalifikowanego C K E. Witaj, Aneto.
Dzień dobry.
Dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o egzaminie ósmych klas. Myślę, że jest to temat ważny i dla rodziców, i dla nauczycieli, e, zwłaszcza że jest to forma taka dopiero od paru lat, prawda? E, te ósme klasy, inny jest to trochę materiał, no i no i co? No i co? I warto o tym po prostu trochę pogadać właśnie, jeśli z kimś, kto zna się e, tak bardziej od kuchni, już trochę tego widział, przejrzał, także, także tak. Także zacznijmy od pierwszego pytania. Aneto, e, słuchaj, jaki jest taki oficjalny cel egzaminu ósmoklasisty?
Jakby egzamin ósmoklasisty jest tak naprawdę takim egzaminem, który kończy szkołę, tak? Bez niego nie można ukończyć szkoły podstawowej. Składa się z tych trzech części, więc jakby ta matematyka, którą dzieci piszą, jest jednym z trzech elementów, które piszą dzieci na sam koniec ósmej.
Mhm. A jak zbudowany jest arkusz? Czy on ma jakiś konkretny schemat powtarzany rok w rok?
My jakby w tym roku trochę arkusz się zmienił, tak? Bo jakby do momentu, kiedy mieliśmy pandemię, arkusz składał się z mniejszej ilości punktów sumarycznie. W tym roku jakby wróciliśmy do starej wersji, czyli mamy piętnaście, około czternaście piętnaście zadań zamkniętych i pięć sześć zadań otwartych, gdzie łącznie suma punktów jest trzydzieści. No i te zadania są wybierane z, na podstawie podstawy programowej, gdzie mamy kilkanaście tematów do wyboru, no i na nich, z ich, z ich, z nich układane są zadania.
Mhm. Będziemy krążyć wokół w ogóle przedmiotu matematyki. I czy można powiedzieć, że egzamin sprawdza zrozumienie matematyki, czy jednak bardziej sprawdza taką wiedzę po prostu nabytą, wykutą na pamięć?
Tak naprawdę i tak, i tak trochę, tak? Jakby mamy tak, że ten egzamin sprawdza wiedzę i umiejętności dzieci. Przede wszystkim jakby powinien sprawdzać ich, ich zastosowanie, tak? Czyli nie to, żeby dzieci nauczyły się wzoru, ale jakby żeby potrafiły go użyć w zadaniach, użyć jakby w zastosowaniach takich praktycznych, ale też muszą jakby przy tym logicznie myśleć, myśleć kreatywnie, wnioskować i, i jakby patrzeć na to, w jaki sposób rozwiązują zadanie, żeby każdy krok był odpowiednio i poprawnie przeprowadzony.
Mhm. A jeśli chodzi o wyniki tego egzaminu, czy one faktycznie tak realnie mówią o wiedzy ucznia?
Myślę, że mówią raczej o tym, z, z jakiego elementu są te, jakby ten zakres, który jest, tak? Bo jakby nie sprawdzą całej wiedzy, więc jakby dostają dzieci informacje o, o ich punktach z tego zakresu, który badany jest w danym egzaminie, bo nie sprawdzą ich logicznego myślenia, nie sprawdzą ich kreatywności, nie sprawdzą ich przyrostu wiedzy czy zaangażowania, bo czasem jest tak, że dzieci bardzo świetnie liczą i dobrze sobie radzą z zadaniami i pięknie to zrobią w głowie, ale nie potrafią tego przenieść na kartkę, tak? Czyli trudno im jest zapisać wszystkie działania, które powodują, że ten egzamin jest dobrze oceniony.
Mhm. Tak, albo liczą w pamięci, prawda? I tak przeskakują niektóre etapy.
Zgadza się. Tak.
Um, słuchaj, a przybliżmy tak sobie w ogóle cały ten proces od momentu, kiedy uczeń oddaje arkusz, wychodzi z sali.
Mhm.
Jak wygląda proces sprawdzania egzaminu z matematyki?
Jakby arkusze są pakowane w szkole i one są odsyłane do y, Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Każdy okrąg, każda komisja ma swój okrąg, którym się zajmuje. Tamte prace są skanowane i są sprawdzane przez egzaminatorów online na platformie, więc teraz jest tak, że egzaminatorzy są podzieleni na takie grupy i każdy jakby specjalizują się w sprawdzaniu poszczególnych zadań, tak? Czyli nie wiem, dany egzaminator sprawdza zadanie, przypuśćmy piętnaste, szesnaste czy szesnaste, siedemnaste i sprawdza tych zadań z tych wszystkich, może nie ze wszystkich, ale z dużej ilości testów, które dostaje. Po to, żeby ten system oceniania był jednakowy, żeby był dobrze oceniony, tak? Czyli jakby niestandardowe zadania też muszą być, niestandardowe rozwiązania też muszą być tak samo ocenione. Dlatego są w ten sposób sprawdzane. I potem dzieci dostają e, informacje na, w lipcu, muszą zalogować się na platformę O K E i tam dostają login i hasło i sprawdzają swoje wyniki.
Mhm. Czyli de facto jeden arkusz egzaminacyjny jest sprawdzany przez iluś egzaminatorów i ciężko, znaczy nie można w, te, w tym momencie zarzucić tak, że jakiś egzaminator miał, nie wiem, zły dzień, tak, i, i źle sprawdził, tak, bo to...
Tak. No jakby proces sprawdzania jest kilkudniowy, tak?
Mhm.
To nie jest tak, że jakby egzaminator, żeby móc sprawdzać, to pierwsze musi mieć uprawnienia, po drugie musi przejść szkolenie z oceniania danego egzaminu, tak? Czyli zanim zacznie go sprawdzać, yy, musi przejść odpowiednie szkolenie, poznaje jakby różne sposoby rozwiązania danego testu, chociaż i tak niestandardowe rozwiązanie, które nie znajduje się w takim kluczu, który zawsze jest na stronie O K E dostępny, to i tak musi go ocenić jakby holistycznie, tak? Czyli czy dziecko dostało, zrobiło znaczący postęp w zadaniu, czy zapisało to, co powinno być rozwiązane i czy to rozwiązanie jest poprawne. Więc w ten sposób. Chociaż te znaczące kroki są ważne i, i w ten sposób. Jakby zadanie można rozwiązać w różny sposób, tak? To może być rozwiązanie graficzne, to może być rozwiązanie słowne, to może być rozwiązanie rysunkiem, dowolny sposób, który jest poprawnie merytorycznie, matematycznie i da poprawny wynik.
Mhm. Mhm. Czy jest coś, na co egzaminatorzy szczególnie zwracają uwagę?
Jakby wszystko to, co, na co egzaminatorzy zwracają uwagę, jest zawarte w tym schemacie oceniania i tam te wszystkie elementy są bardzo ważne. Natomiast egzaminator musi patrzeć, czy to, co było do, to, co było zadane w zadaniu, tak? Czyli to, co dzieci miały policzyć, jest w tym zadaniu wykonane, tak? Czyli czy jest zadanie rozwiązane zgodnie z treścią zadania i czy te wszystkie elementy są poprawnie zapisane matematycznie.
I jak rozumiem, jest pewien klucz, który to wyznacza, tak? Podpunkty, które mają być odhaczone.
Zgadza się. Jest po prostu napisane, nie wiem, jak zadanie za trzy punkty, to żeby otrzymać jeden punkt, trzeba zrobić to i to i to.
Mhm.
I żeby otrzymać dwa punkty, trzeba zrobić odpowiednie elementy. Jeżeli trzy, no to mamy na przykład maksymalną ilość punktów. No i za błędy rachunkowe wiadomo jest ten, natomiast o tyle jest dobrze jakby dla uczniów, że błędy rachunkowe powielane wielokrotnie nie wpływają na ilość obciętych, jakby zabranych punktów, tak? Czyli jeżeli e, uczeń popełni w pierwszej linijce błąd rachunkowy i z tym błędem liczy dalej, popełni kolejny błąd rachunkowy, to i tak jakby od całości zostanie mu zabrany jeden punkt.
Aha, rozumiem, w ten sposób. Um, a czy są takie odpowiedzi, które są przez egzaminatora do zaakceptowania, nawet jeśli nie jest takie idealne z kluczem?
Tak, jeżeli jest poprawnie merytorycznie, jeżeli jest poprawnie matematycznie, to każda dobra, dobry tok rozumowania jest oceniony na, i z dobrym rozwiązaniem jest wtedy oceniony maksymalną ilość punktów.
Czy może być tak, że zadanie jest tak skonstruowane, że uczeń jakoś inaczej je zinterpretuje? Czy raczej nie ma takiej opcji?
Raczej powinien, jakby jest tak napisane, że jakby tok rozumowania musi być jakby konkretny, tak?
Konkretny. Mhm.
Natomiast dzieci czasem podchodzą do tego nieszablonowo, tak? I jakby pomimo, że nam się wydaje, że jakby znaleźliśmy wszystkie możliwe typy rozwiązań, to się znajdzie taka praca, gdzie uczeń pomyślał totalnie inaczej i jakby też dobrze rozwiązał i bierzemy to pod uwagę. Jakby wtedy jest to konsultowane jakby wyżej i oceniane na maksymalną ilość punktów.
Dużo jest takich prac, czy to raczej rzadkość?
Różnie. Wszystko zależy od tematu, od zadania, od... Zdarzają się tak, że, że w jednym roku tych zadań takich innych jest więcej, a są takie, gdzie faktycznie jakby jest bardzo... Jakby czasem to zadanie i treść zadania powoduje to, że nie jesteśmy w stanie jakby wymyśleć innego toku rozumowania, innego sposobu rozwiązania, jak to takie bardzo, bardzo podstawowe. Chociaż każde zadanie da się rozwiązać na co najmniej dwa sposoby i to właśnie dzieci pokazują, że wymyślają jeszcze inny, jeszcze inny, jeszcze kolejny. <laughs>
Mhm. Sposób. E, dobrze, słuchaj, przejdźmy sobie do tego, co myślę, że jest takim najmocniejszym punktem, tak, najbardziej jakoś frapującym, no czyli do błędów. E, jakie są najczęstsze błędy uczniów, e, takie, które można powiedzieć, że są jakieś powtarzalne, schematyczne i na przykład z czegoś wynikają?
Mhm. Jakby są, są różne typy błędów, ale tak naprawdę bardzo często błędy, które dzieci po, po, jakby powielają, to jest przede wszystkim niedokładne przeczytanie polecenia, tak? Czyli czytają polecenie, nawet jak poprawnie coś liczą, jakby zadania są w ten sposób skonstruowane, że są standaryzowane, czyli wszystkie te drobne potknięcia dzieci mhm. będą najprawdopodobniej jako rozwiązanie, tak? Czyli jeżeli dokładnie przeczytamy polecenie, rozwiązamy, rozwiążemy zadanie nie do końca, to i tak taką odpowiedź możemy znaleźć w, w odpowiedzi A B C D na przykład, tak? Więc yy, to, to dla, dlatego jakby mówię, bardzo często nie czytają do końca polecenia i nie dają odpowiedzi takiej, która jest zadana w pytaniu, tak? Czyli zrobią część, nie do końca zrobią. Często gubią jednostki i zamieniają wtedy, kiedy zadanie są, wymaga zamiany jednostek, tak? Jakby mm, mamy jedną, nie wiem, długość w decymetrach, drugą w centymetrach i musimy użyć tej samej jednostki, więc bardzo często tutaj te jednostki są albo źle zamienione, albo w ogóle nie zamienione, albo nie podają jednostki na przykład w odpowiedzi, co jest również jakby błędem i mm, zabiera punkty z naszego, z naszej punktacji. Często dzieci źle przenoszą odpowiedzi, tak? Czyli jeżeli zaznaczają w A B C D poprawnie, to na karcie odpowiedzi zaznaczą złą odpowiedź. No i wtedy jakby nie ma, nie ma innej możliwości, nie dostają punktów, bo może dobrze rozwiązali zadanie, źle przenieśli odpowiedź. Wtedy, wtedy jakby uciekają te punkty.
Mhm. E, a czy w egzaminie zdarzają się takie zadania pułapki, na które dzieci mogą się tam jakoś nadziać, że tak powiem?
A czy mm, dzieciom się wydaje, że to są pułapki, tak? Jakby to chodzi o to, że trzeba dokładnie przeczytać polecenie i o to, co jest, o co jest pytanie, bo bardzo często dzieci rozwiązują zadanie i potem mm, przeliczą dobrze i wszystko zrobią i potem jak z nimi omawiamy, to mówią, ale, ale to o to chodziło? <laughs> I jakby nie do końca rozumieją to, co muszą zrobić, więc y, muszą faktycznie bardzo dokładnie przeczytać polecenie.
Jak myślisz, co jest takim najczęstszym powodem właśnie tracenia punktów? Powiedziałaś faktycznie, że to przenoszenie, powiedziałaś o niedoczytywaniu. Czy to wynika ze stresu, Tak naprawdę tutaj co jest takim najczęstszym powodem?
Ja myślę, że ten stres też dla dzieci jest, tak? Jednak to ich jest taki pierwszy egzamin, kiedy e, muszą podejść i sprawdzić swoją wiedzę i tak naprawdę to jest taki jeden dzień, jedna godzina, czy no w zasadzie ponad dwie godziny dla, dla matematyki, kiedy muszą rozwiązać ten test i nie ma możliwości poprawy, nie ma możliwości zmiany. Wszystko, co muszą użyć, muszą znać na pamięć, tak? Czyli muszą znać wzory, własności, zależności i nie ma innej opcji. Więc jakby ten stres towarzyszący jest u nich na pewno. Tym bardziej, że jakby, no wiadomo, tego jednego dnia dzieci mogą mieć przeróżny, przeróżny czas, tak? Mogą być, nie wiem, może ich boleć głowa, mogą się źle czuć, może coś się dziać i jakby nie ma innej opcji od napisania tego jednego dnia.
Mhm. No tak, no to jest takie e, trudne i nie do końca, powiedziałabym, sprawiedliwe w takim sensie, nie wszystkie dzieci są w tym samym jakby miejscu, nie?
Zgadza się. Mhm.
Podchodząc do egzaminu. No i jest to faktycznie taki ważny moment. Ym, I zastanawiam się, czy nie jest trochę tak, że już kiedy dzieci są w ósmej klasie, no właściwie młodzież, to już nie ma trochę takiej presji, żeby uczyć się bardziej pod klucz. Już nie tyle właśnie takiego logicznego myślenia, co jednak już jest coraz bardziej punktowane, że takie zadanie może się pojawić, no to teraz patrzcie, jak je rozwiązać. I takie właśnie uczenie pod klucz. Czy masz takie wrażenie, że faktycznie to się pojawia?
Myślę, że może się pojawiać, natomiast jakby uczenie powinno być w ten sposób, że dzieci rozumieją to, co się uczą, tak? Jakby wiadomo, że czasem ten klucz jest o tyle fajny, albo te zadania A B C D, że możemy sobie coś usunąć. I ta praktyka rozwiązywania testów, kiedy jakby ćwiczymy i patrzymy na to, jak ten test jest rozwiązywany, jak jest skonstruowany, jak są skonstruowane odpowiedzi, żeby dzieci nauczyć, że właśnie jest wystandaryzowany i że mogą trafić na odpowiedź, która pomimo, że jest błędna. Ja się śmieję, że najlepszą od, informacją dla nich to jest taka, jak policzyli i nie ma takiej odpowiedzi, to znaczy, że na pewno mają źle. Tak? I muszą przeliczyć jeszcze raz. A, a w takiej sytuacji faktycznie muszą, muszą sobie sprawdzać i to przeliczyć.
Mhm. A, a w jaki sposób dzieci właśnie mogą się skutecznie przygotowywać do egzaminu, um, ale w taki sposób, żeby, no właśnie, żeby to nie było takie pod klucz, żeby to nie było schematyczne, żeby to wciąż rozwijało ich logiczne myślenie.
Jakby przede wszystkim ważny jest czas, tak? Nie da się przygotować do egzaminu w kwietniu albo w marcu, myśląc o tym, że egzamin faktycznie już jest lada dzień. Trzeba tą pracę rozłożyć na, na dłuższy okres czasu i trzeba faktycznie powtarzać. I tak naprawdę bardzo często dobrym sposobem jest, znaczy sposobem, jakby wtedy, kiedy popełniamy błędy, często na nich się najwięcej uczymy, tak? Bo zwracamy uwagę na to, że nie można, nie wiem, że trzeba zapisać jednostki, że trzeba zamienić, że trzeba e, pamiętać o e, dobrym zapisie, czy o kolejności działań, więc jakby Jeżeli popełniamy błędy, to jest taki pierwszy krok do tego, żeby być coraz lepszym.
Mhm. Tak się zastanawiam, czy jest w ogóle taka możliwość um, uczenia w taki sposób, żeby egzamin był tylko pewnym etapem edukacji, a nie był takim punktem, że teraz się spinamy, uczymy się, bo jest egzamin, potem znowu liceum, dwa lata na spokojnie i potem znowu trzeci rok i znowu matura i tak. No mamy taki u nas może w Polsce taką trochę mentalność szykowania się konkretnie pod sprawdzian, pod kartkówkę, pod egzamin.
Mhm.
E, tak się zastanawiam, czy, czy może masz jakieś takie przemyślenia, nie? Jak może wyglądać edukacja, która nie jest taka od do, tylko ona jest ciągła i te egzaminy de facto są takie, no po prostu są elementem, nie?
Mhm. Tak, bo te egzaminy są elementem jakby całej edukacji i tak naprawdę y, powinny właśnie tak być, tak? To jest sprawdzanie tylko pewnej części wiedzy i umiejętności dzieci. E, tak jak mówię, one nie sprawdzają tego, jak dziecko się przygotowywało, ile ono y, osiągnęło więcej niż wcześniej umiało, tak? I w jaki sposób się rozwijało, w jaki sposób czasem te dzieci bardzo świetnie sobie radzą, potrafią się dzielić tą wiedzą, potrafią uczyć kogoś innego, a czasem egzamin to jest tylko jedna z cząstek, które mają, tak? Ocena w szkole też jest jedną z części, które mają, co nie znaczy, że nie mogą być coraz lepsi, nie mogą się rozwijać i, i tak powinno być.
Mhm. E, a powiedz mi, tak jak obserwujesz dzieci podczas egzaminu, poza stresem, jakie emocje najczęściej im towarzyszą?
Bardzo często oni są jakby nastawieni na wynik, tak? Czyli jest to związane z rekrutacją do szkoły średniej, więc bardzo im zależy na odpowiednim wyniku, więc to też u nich determinuje to, że chcą mieć jak najwięcej punktów, więc wtedy jakby inaczej pracują, inaczej się, jakby inaczej podchodzą do tego testu.
Mhm. No właśnie, i zdarza się, że ten wynik no nie zawsze odzwierciedla e, rzeczywiste umiejętności ucznia. Co w takiej sytuacji, kiedy no jest uczeń, który nauczyciel wie, że on naprawdę ogarnia matematykę, a jednocześnie no z jakiegoś powodu ten egzamin nie poszedł. Co taki uczeń może dalej zrobić?
No tak naprawdę nic, <laughs> bo jakby może tylko się sam rozwijać. Natomiast wynik z egzaminu i oceny dają nam jakąś pulę punktów, która powoduje, że zdajemy do szkoły średniej, tak? I dostajemy się do konkretnej klasy, czy też nie. Egzamin jest jakby pokazaniem i porównaniem tego dziecka i jego umiejętności w tym dniu i w tym momencie z innymi. I nic więcej tak naprawdę, bo, bo nie mówi nam o tym dziecku, jak, jakie ono jest, jak ono dobrze umie, czy też nie umie matematykę, albo jak sobie poradziło. No, czasem mówię, jest to tak, że przychodzi zły dzień, złe emocje i egzamin nie pójdzie nawet najlepszemu uczniowi.
Mhm. No właśnie i tak sobie myślę, no bo jeśli dany uczeń miałby wciąż taką ambicję, chęć, żeby mimo wszystko pójść na przykład na rozszerzenie z matematyki, tak? Później na jakiś profil. Myślę, że jako dorośli, czy nawet właśnie egzaminatorzy, nauczyciele, chyba warto wciąż dziecko chyba w tym wspierać, prawda?
Tak, oczywiście wspierać, motywować yy, i, i pokazywać jakby, że to jest właśnie tylko jeden mały element z całej jego edukacji, tak? A nie koniecznie coś, co determinuje, jakie ono będzie i kim ono kiedyś w przyszłości będzie.
A czy my jako dorośli możemy w jakiś sposób sprawić, że ten stres, który jest prawdopodobnie jednak nieunikniony, będzie jednak mniejszy niż, bo czasem ten stres jest po prostu strasznie duży, bardzo blokujący, już taki niezdrowy, niedobrze działający. Czy jako dorośli możemy jakoś tak wpływać tutaj, pomagać, wspierać dzieci, żeby one po prostu ten stres tak mniej odczuwały?
Raczej przede wszystkim dzieci motywować, tak? Wspierać, chwalić i pokazywać te małe kroki, które robią do przodu, gdzie, gdzie pokonują swoje trudności, tak? I wtedy pokazywać im, że można pewne elementy zrobić, że pewne elementy można poprawić, że stres jakby jest w naszym życiu codziennym wszędzie, tak? Tak naprawdę obcujemy z nim i, i tylko trzeba umieć nad nim zapanować, trzeba umieć go na chwilę się jakby, nie wiem, techniki oddechowe czy cokolwiek innego, co spowoduje, że oni um, będą lepiej w stanie zapanować nad tymi emocjami.
Mhm. Że ten stres będzie pomocny, bo będzie skupiał, a nie będzie brał górą, góry, tak?
Tak. Zgadza się.
No, no, no. Rozumiem. Um, I właśnie tutaj też mi się nasuwa takie pytanie, czy egzamin, niezależnie od wyniku, może być okazją do wzmocnienia tego ucznia, jakiejś poczucia tej sprawczości, że coś zrobił, że dokonał, że się, no ciężko powiedzieć, odważył, no bo to jest obowiązkowy element, tak?
Mhm.
No ale czy tak, czy może to być taki pozytywny aspekt? No niezależnie od tego, tak jak mówię, jako dziecko czuje, że mu poszło.
Może być jakby pozytywny, natomiast jakby dzieci przede wszystkim jak kończą egzamin, to mają takie, już mam to z głowy, tak? Jakby to jest dla nich taka ulga, kiedy faktycznie, niestety my dorośli czasem ich nakręcamy do tego egzaminu, tak? Że bo egzamin, bo egzamin, bo on jest ważny, bo punkty są ważne i tak dalej. I ta presja czasem jest dla nich trudna i, i nieświadomie czasem nakręcamy ich, bo wszyscy, oni, wszyscy im to mówią, tak? Mówi w szkole nauczyciel, mówi wychowawca, mówią rodzice i ta presja egzaminu jakby w tej ósmej klasie jest bardzo, bardzo duża.
Mhm. E, właśnie i tak się zastanawiam tutaj jeszcze, mm, Jaki my, dorośli, mamy też wpływ tymi naszymi komunikatami na dzieci, no bo też mówi się na przykład o tym, że są szkoły słabsze, tak? Albo szkoły, po których, w których są dobre wyniki, tak? No i to też trochę już, mam wrażenie, robi takie pewne nastawienie, nie? Że o, to jest słaba szkoła, słabi uczniowie, to tak nie ma co oczekiwać. No to to jednak już coś nakreśla, nie? Nawet w tych dzieciach, które tam są. Czy możemy się tym, temu jakoś przeciwstawiać, jakoś tak nie zwracać na to uwagi, nie wiem, mówić coś tak w kontrze do tego.
Mhm. Jakby czasem te wyniki, wiadomo, szkoły się porównują, tak? I patrzą, jak wyglądają rankingi, ile dana szkoła miała punktów, ile było najwyżej i najniżej i tak dalej. Więc jakby to jest, jest brane pod uwagę niestety. Natomiast czasem są tam świetni nauczyciele, którzy super przygotowują dzieci, a jakby zespół klasowy jest różny, tak? Ma różną motywację, różnie się z nimi pracuje. Czasem to są dzieci, które potrzebują dużo wsparcia albo mają e, opinie, które powodują, że jakby pewne rzeczy są dla nich trudne. I czasem ten wynik jest jakby nie do osiągnięcia dla tych dzieci, tak? Więc jakby nie da się powiedzieć, że ta szkoła jest super, a ta szkoła jest słaba, bo, bo dużo rzeczy ma na to wpływ.
Mhm, jest wiele czynników. A jeszcze tak wracając właśnie do takich kwestii organizacyjnych, czy jest taka możliwość odwołania się od wyniku sprawdzenia arkusza?
Mhm. Jakby zawsze tak, jeżeli mamy, dostajemy wyniki, to tak naprawdę możemy się skontaktować z naszą, z daną y, okręgową komisją egzaminacyjną i można prosić o wgląd do pracy i jakby trzeba tam się wybrać.
Mhm.
Niestety u nas jest to zawsze osobiście i można sobie tą pracę przejrzeć.
Mhm. Osobiście. Mhm.
I jest taka możliwość odwołania, bo jakby klucz odpowiedzi jest jawny, więc on jest potem umieszczony na stronie, więc można sobie sprawdzić, w jaki sposób została oceniona dana praca.
Mhm. Czy zdarzają się właśnie takie odwołania często?
Raczej rzadko.
Raczej rzadko.
Raczej w szkole podstawowej zdarzają się dość rzadko.
Mhm. Jeśli się zdarzają, to raczej z inicjatywy rodzica czy dziecka?
E, chyba raczej rodzice. <laughs> Jakby rodzice chcą te punkty, które czasem, wiadomo, rekrutacja do szkoły średniej, czasem ten jeden punkt powoduje, że dziecko się dostanie, czy też nie. Natomiast jest na to też określony czas, kiedy możemy pójść i zobaczyć naszą pracę.
Już będziemy tak sobie powoli lądować, ale tak chciałabym Cię jeszcze w takim razie podpytać właśnie um, jako takiego naszego doświadczonego tutaj egzaminatora, um, czy są jakieś zadania, które się powtarzają, jakieś typy zadań, że warto zwrócić na to uwagę, przygotowując się do egzaminu?
Jakby egzaminy bazują na całej podstawie programowej. Czasem jest tak, że zawsze było na przykład zadanie z procentami, tak? Albo zadanie, które miało wiek. W tym roku jakby przez to, że egzamin został rozszerzony o te pięć punktów i wróciliśmy do starej formuły i dołożony został materiał do egzaminu, to wtedy jakby wszyscy oczekiwali, że to, co zostanie dołoż- co zostało dołożone, będzie na egzaminie. No i tak wszyscy oczekiwali na koło i e, tak dalej, a tego materiału jakby w tym egzaminie nie było. Więc e, czasem nam się wydaje, że, że wiemy i, i na pewno to będzie, co nie zawsze jakby jest takie i się okazuje na egzaminie zdecydowanie inaczej.
Mhm. Dobrze, Aneto, słuchaj, dziękuję Ci. Wydaje mi się, że wyczerpałam temat i wyczerpałam pytania. Może się jakieś później pojawią jeszcze w komentarzach, ale na ten moment myślę, że dużo nam też porozjaśniałaś, jak ten egzamin wygląda. Także bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. I mam właśnie taką jeszcze ostatnią prośbę, żebyś tak mogła jakoś podsumować może i dać jakieś takie przesłanie, mam nadzieję, takie niosące nadzieję uczniom, rodzicom.
Mhm. Znaczy, ch- chciałabym, żeby jakby wszyscy, którzy myślą, że matematyka jest trudna, i nie przekazywali tego dzieciom, tak? To, że my myślimy i to, że im mówimy, że coś jest trudne, to im się to w głowie zapamiętuje. A, a czasem trzeba tą myśl zachować dla siebie, a ich chwalić i motywować nawet za najmniejszy postęp, za najmniejszy krok, za najmniejsze e, e, zaangażowanie.
Mhm. Żeby tak summa summarum wzmacniać, a, a nie i w ten sposób motywować, tak, a nie, nie lękowo.
Tak.
Aneto, bardzo Ci dziękuję, bardzo dziękuję Wam też za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam do słuchania kolejnych.
Dziękuję.
Dzięki, Aneto.
<laughs>